W jaki sposób Biuro Informacji Kredytowej wykorzystuje sztuczną inteligencję, technologie cyfrowe?
Sztuczną inteligencję wykorzystujemy przede wszystkim w procesach antyfraudowych i tu mamy kilka takich elementów. W ubiegłym roku kupiliśmy spółkę Digital Fingerprint, która robi profile behawioralne i tam jest bardzo szeroko używane uczenie maszynowe i sztuczna inteligencja właśnie do tego, żeby te profile były cały czas aktualne, bo z każdym logowaniem się do konta, no to system się przyucza do naszego sposobu zachowania, więc jeżeli ja się starzeję i nie wiem, coś się zmienia w moim życiu, czy w sposobie tym, jak klikam po klawiaturze, czy ruszam myszą, no to ten system za każdym razem się zmienia, więc to jest takie bardzo trudne do podrobienia. To jest ten jeden element. Drugi element są scoringi antyfraudowe, więc jeżeli szukamy takich zachowań czy sposobów zestawów danych, które mogą sugerować o tym, że tak naprawdę to nie jest właściwa osoba, tylko jest oszust, który w tej chwili wnioskuje o kredyt, no to do tego typu rzeczy wykorzystujemy. I oprócz tego jeszcze do takiego challenge'owania własnych modeli, czyli bo modele do ryzyka kredytowego muszą mieć pełną dokumentację, wyjaśnialność, audytowalność, to musi być bardzo transparentne i też pod kątem regulacyjnym, więc tam tą sztuczną inteligencję wykorzystujemy do tego, żeby challenge'ować własne modele albo szukać nowego atrybutu jakichś danych, które mogły być wykorzystane właśnie do prognozowania ryzyka, ale to w taki sposób, żebyśmy my dokładnie wiedzieli, z czego to wynika.
Podczas Kongresu Forum Technologii Bankowych podkreślano, że ważna jest jakość danych, nawet może nie liczba danych, tylko jakość danych. To dane, które otrzymuje BIK, to są dane najwyższej jakości, jak rozumiem.
No my mamy bardzo dużą uwagę, przywiązujemy do jakości danych i no to są dane finansowe w zasadzie każdego dorosłego Polaka, więc musimy z banków, firm pożyczkowych, leasingów, no różnych instytucji finansowych, które raportują do BIK-u.
Z banków.
No jak mamy 25 milionów Polaków w bazie i 1,5 miliona firm, w zasadzie każdy, kto dotknął jakiejkolwiek formy finansowania, to ta informacja o tym jest w BIK-u. Jeżeli ma aktywne zobowiązanie, no to ona jest aktualizowana 2 razy w tygodniu, więc jakość no musi być, no jest jakby absolutnie krytyczna, bo nie możemy wpuścić jakby danych, które nie są prawidłowe do bazy, więc mamy całą dużą jednostkę, która zajmuje się jakością danych.
Na podstawie tych danych przewidują Państwo trendy, pewne zdarzenia czy pewne fakty, które mogą się zdarzyć w przyszłości. Jak rozumiem, tak?
Znaczy, na podstawie danych produkujemy raporty, które pokazują naszą jakby przeszłość, historię finansową związaną z kredytami, wszystkimi rodzajami zobowiązań.
I wnioskujemy o przyszłości.
I scoringi właśnie wnioskują o przyszłości, czyli na jakie jest ryzyko, że w perspektywie 12 miesięcy oddamy to zobowiązanie, które zaciągnęliśmy. No i rzeczywiście tych scoringów, tego prognozowania przyszłości jest dużo, bo one dotyczą kredytu gotówkowego, w ogóle kredytowania, właśnie przeciwdziałania też fraudom, czy to jest jakieś prawdopodobieństwo, że to jest ktoś, kto nie jest właściwą osobą. Teraz jest bardzo popularny Buy Now, Pay Later. W próbie badawczej nie uwzględnialiśmy tych transakcji, w związku z tym musimy się też trochę tego nauczyć i w przyszłości pewnie będziemy mieli inne modele, które będą jakby lepiej prognozowały właśnie to ryzyko.
No właśnie, bo tutaj ostatnio BIK informował, że jest lekko zaniepokojony rozwojem tej usługi.
Może to nie jest dobre słowo, bo zaniepokojony, bo to jest jakby usługa, która jest bardzo popularna na świecie i ona może wielu osobom, zwłaszcza młodym, pomóc zbudować dobrą historię kredytową i tak jakby uwiarygodnić się w momencie, kiedy będzie młody człowiek za jakiś czas występował z wnioskiem o finansowanie na przykład jakiejś nieruchomości. Ale jest ten produkt, który można bardzo łatwo wpaść w pętlę zadłużenia i przykłady ze Stanów Zjednoczonych, czy z Australii, czy z Wielkiej Brytanii pokazują, że no jest duże takie ryzyko tego, żeby wpaść w pętlę zadłużenia, bo się łatwo korzysta z tych transakcji, tego może być bardzo dużo w krótkim czasie, więc kluczowe jest też jakby raportowanie i pokazywanie wszystkich danych jakby w taki sposób, żeby był pełny obraz. I bardzo ważna jest też taka pełna ocena zdolności kredytowej, żeby no nie dawać każdemu takiej odroczonej płatności, jeżeli ktoś chce, tylko temu, bo to jest kredyt, no na koniec dnia trzeba będzie go spłacić, więc to jest fajny produkt, super, że jest, daje wiele, wiele zalet właśnie przy budowaniu historii kredytowej, ale też nawet ja nie muszę weryfikować w tej chwili sklepu, którego kupuję, bo mogę kupić sobie z odroczoną płatnością i dopiero kiedy przyjdą mi te trzy pary butów, wybiorę jedne, odeślę dwie i mam pewność, że nie mrożę własnych środków, więc to jest jakby usługa bardzo wygodna, jest super.
A co wynika z tych jakby przewidywań, które pomaga Państwu tworzyć sztuczna inteligencja w obecnej chwili? Jakie możemy mówić, że zjawiska widzą Państwo na polskim rynku finansowym, tak? Ostatnio czytałem newslettera BIK-u, z którego wynikało, że coś się złego dzieje z kredytami, że kredyty frankowe są gorzej spłacane.
Znaczy do takiego prognozowania systemowego nie wykorzystujemy jeszcze sztucznej inteligencji, to patrzymy na nasze prognozy, które robimy tradycyjnymi metodami i też używamy eksperckiego takiego podejścia do patrzenia na trendy w rynku. No i w kredytach, zwłaszcza kredytach hipotecznych, no to widzimy pewne pogorszenie. W zasadzie w każdej kategorii kredytów jest lekkie pogorszenie jakości. Natomiast w kredytach gotówkowych czy ratalnych, no to są takie poziomy, które widzieliśmy w przeszłości, więc to nie wygląda jeszcze źle. Natomiast w kredytach hipotecznych wskaźnik, taki indeks jakości kredytów hipotecznych, no jest najwyższy w historii. I do takich parametrów jeszcze nie mieliśmy, tak jak takie kredyty, które pierwszy raz wchodzą w opóźnienia powyżej 90 dni, to było miesięcznie się pojawiało około 200 milionów, teraz mamy między 600 a 700 milionów złotych, więc tych odpisów jest więcej. Produkcja nowych kredytów też jest mniejsza, w związku z tym mianownik w tym równaniu jest też mniejszy, w związku z tym jakby te wskaźniki są gorsze. I tu widzimy, że no, kredyty, które są niespłacane, są zarówno kredyty złotowe, jak i walutowe, ale dużo jest w nich kredytów walutowych i tam się nakładają dwa ryzyka. To, że jakby ktoś ma problemy ze spłacalnością, takie jak ze względów ekonomicznych, ale tam się nakłada też ryzyko prawne, że niektórzy ludzie nie spłacają, prawdopodobnie czekają na jakieś rozstrzygnięcia z sądów. No i to jak będzie się przedłużało i nie będzie jakichś rozstrzygnięć takich prawnych, regulacyjnych, no to może generować spore problemy dla sektora bankowego.
I ostatnie pytanie, jakich nowych rozwiązań cyfrowych, technologicznych możemy spodziewać się w BIK-u w przyszłości?
No w BIK-u dużo inwestujemy właśnie w ten obszar związany z przeciwdziałaniem wyłudzeniom. To jednocześnie mamy wnioski kredytowe, mamy biometrię behawioralną, która jakby sprawdza, czy to jest właściwa osoba po drugiej stronie ekranu i też rozwiązania dotyczące urządzenia, z którego korzystamy. Czy to urządzenie to jest to, z którego klient już korzystał wcześniej, czy nie jest na jakiejś czarnej liście, czy nie jest urządzenie skompromitowane, czy nie ma tam jakiegoś oszusta, który jest po drugiej stronie klawiatury albo nie wpiął się na zasadzie takiej, że czasami sami się logujemy, a oszust czeka, aż się sami zalogujemy po to, żeby już po zalogowaniu do banku wykonać jakąś operację, bo to te narzędzia będą temu przeciwdziałały. No i duża rzecz, na którą pracujemy, to jest rzecz związana z ESG, z taką platformą do wymiany danych pod kątem taksonomii, zieloności, ale pewnie pod koniec roku będziemy o tym trochę więcej mówić.